Sądzi pan, że lepiej by funkcjonowało na przykład gospodarka, gdyby przeszła państwa ustawa związana z odpolitycznieniem spółek Skarbu Państwa? Ten projekt będzie po raz kolejny zgłoszony, ale, ale zainteresowania nie było ani ze strony opozycji, ani ze strony koalicji.
Tak, bo nie odpuszczamy. Wie pan, ja wiem, że w polityce nie wystarczy mieć rację, trzeba mieć jeszcze większość, ale do polityki idzie się też po to, żeby mówić rzeczy, nie te, które ludzie zawsze, również koledzy koalicjanci chcą usłyszeć, tylko mieć odwagę mówić również rzeczy te, które powinny być powiedziane.
No właśnie.
I ta rzecz powinna być powiedziana. To znaczy po trzydziestu pięciu latach uwłaszczania się kolejnych ekip na majątku państwowym czas powiedzieć stop. Nikt nie przebije PiSu w tym. Natomiast jak słyszymy tę historię z totalizatora sportowego ostatnio, kolega pana Kropiwnickiego w zarządzie, jak słyszymy inne historie, które przecież co chwila przynoszą media, to myśmy się zobowiązywali jako koalicja do czegoś innego i my będziemy o tym bardzo jasno, twardo mówić. Przecież my nie proponujemy tego, jakichś kar, jakichś sankcji. My proponujemy uczciwe zasady gry, a więc niezależni z konkursu, weryfikowani członkowie rad nadzorczych, publiczny rejestr wynagrodzeń, karencja pomiędzy przejściem z polityki do biznesu co najmniej roczna w przypadku tych, którzy, jak to nie, kiedyś było takie powiedzenie, chcą się sprawdzić w biznesie, bo już posłami się nabyli, a teraz chcą zarobić prawdziwe pieniądze. Przecież spółki Skarbu Państwa to są nasze klejnoty rodowe. Odziedziczyliśmy je po przodkach. Ktoś ten majątek wypracowywał przez pokolenia. No to na Boga on musi być w rękach ludzi, którzy przyniosą kasę nam wszystkim, a nie sobie samym, albo partii politycznej, bo się ich zatrudni, a później oni zrobią przelew na kampanię. Tego też ta nasza ustawa zakazuje.
No tak, ale oprócz tego, żeby mieć rację, to trzeba mieć większość.
To jest Tak, ale czasami jak nie ma większości, to trzeba głośno mówić i tak długo to powtarzać, aż w pewnym momencie to kliknie i większość się pojawi. Najgorsze jest to, jeżeli po pierwszym wyrzuceniu, zostaniu wyrzuconym ze swoimi ideałami do kosza, człowiek się poddaje. W takich sytuacjach nie należy się poddawać, trzeba cisnąć do oporu.